Woda kokosowa i aloes. Dwa doskonałe źródła nawilżenia naszej wysuszonej cery. A nawilżona cera to blask, to promienność i mniej zmarszczek. W czasach obecnych o to nawilżenie niestety coraz trudniej. Klimatyzację, smog, suche pożywienie, drożdżóweczki, kartofelki, kluseczki, pierożki, mało owoców i surowych warzyw i niewielka ilość wypitej wody, w dodatku nie zawsze dobrej wody. No cóż, jabłko jak długo leży w suchym pomieszczeniu i traci wilgoć, też się pomarszczy. Aloes. Fenomen, jeśli chodzi o zawartość wody w swoich liściach. dziewięćdziesiąt dziewięć i pół procent, prawie sama woda. Dlatego właśnie tak dobrze znosi gorące klimaty. Ale nie jest to tylko roślina, która doskonale nawilża. Jej właściwości antyoksydacyjne i kojące są nie do przecenienia. Łagodzi wszelkie zaczerwienienia i podrażnienia. Oczyszcza i regeneruje skórę, dba o barierę ochronną skóry i jest naturalnym filtrem przeciwsłonecznym, chroniąc ją tym samym przed szkodliwym działaniem promieni ultrafioletowych. Poprawia miejscowe krążenie krwi i ułatwia wchłanianie innych substancji odżywczych zawartych razem z nim w recepturze danego kosmetyku. Natomiast drugie źródło doskonałego nawilżenia naszej cery to woda kokosowa. No to, to już jest prawdziwy hit w świecie organicznej pielęgnacji. Cudownie nawilża i zatrzymuje wodę w skórze i daje natychmiastowe uczucie świeżości. Ma też działanie antybakteryjne, dzięki czemu skutecznie oczyszcza pory. Mogą jej używać alergicy, ponieważ nie uczula. Ale to nie wszystko. Teraz najważniejsze. Woda kokosowa to prawdziwa bomba witaminowa. Zawiera w sobie witaminę C, B jeden, B dwa, B trzy, B pięć, B sześć, proteiny, wapń, żelazo, magnez, potas i cynk. Ale to też nie wszystko. Znajdziemy również w jej składzie kinetynę. Składnik niezwykle istotny dla każdej kobiety. Dlaczego? Ponieważ kinetyna, która jest antyoksydantem, gwarantuje spowolnienie procesów starzenia i jednocześnie pobudzenie procesów regeneracji skóry. Badania dowiodły, że przedłuża ona życie fibroblastów, komórek występujących w warstwie skóry właściwej, e, odpowiadających za produkcję kolagenu, elastyny i kwasu hialuronowego.
Czy Twoja skóra nie będzie szczęśliwa, jeśli dostanie taki bufet do wykorzystania? W dodatku zostanie jeszcze zabezpieczona przed szkodliwym promieniowaniem słonecznym, bo woda kokosowa też ma taką właściwość. A promienny wygląd, wyrównany koloryt i wygładzone powierzchniowe zmarszczki to efekt dobrego nawilżenia. Aż wierzyć się nie chce, że samo nawilżenie tyle potrafi zdziałać. No tak, ale pod warunkiem, że ma do dyspozycji takich dwóch agentów jak aloes i woda kokosowa. Gdzie ich znajdziesz? Oczywiście w serii Love Nature do cery normalnej i jest w niej krem oczyszczający, który pomaga usuwać makijaż, nie przesuwa-, nie przesuszając przy tym skóry, tonik, który przywraca pH i odświeża, krem nawilżająca, nawilżający, błyskawicznie nawilżający i odświeżający, żel pod oczy, który może być stosowany ze wszystkimi seriami Love Nature i jest delikatny, bezzapachowy, nie zawierający konserwantów i barwników i do tego szybko się wchłania. Jest to idealny kosmetyk dla osób, które walczą z sińcami czy przesuszoną skórą pod oczami. I jeszcze odświeżającą maseczkę i skrab dwa w jednym, który, która oczyszcza pory i przepięknie złuszcza. Ta seria nie zawiera parabenów i silikonów i jest testowana dermatologicznie. Wszystkie składniki do produkcji produktów z tej serii są uprawiane i zbierane w zrównoważonych gospodarstwach ekologicznych, w których nie stosuje się pestycydów, a przetwarzane są również bez użycia chemikaliów. Jeśli więc chcesz sprawić radość swojej cerze, nawilżyć ją i odżywić i sprawić, by czuła się wyjątkowo, a jednocześnie ją ochronić, kliknij w szary klawisz pod filmem. On przeniesie Cię bezpośrednio do tej serii w sklepie Oriflame. Jeśli nie jesteś pewna, jak zrobić zakupy, skorzystaj z instrukcji, jak kupić. Albo, jeśli chcesz, kup wszystko dwadzieścia procent taniej. Wybór należy do Ciebie.